Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do Simsów 4. Więc mamy małego Simucha, którego stworzyłem. Zaraz zobaczycie, kto to jest, stworzyłem z doskonałą precyzją, będziecie go kochać. Montaż, prezentacja, start! Halo, wstań! Wstań, downie! Koniec, koniec kontemplowania chmurek. Wstawaj. Więc to jest... Okej, więc to jest Tadeusz Dziobak. Dziobak to przez jego nogi, on ma takie nogi, takie ptaszne. Jemu w życiu nie wychodziło, więc bogowie Simów dali nam go pod opiekę i teraz musimy się nim zająć, musimy mu znaleźć dobrą pracę, dobrą kobietę, znaleźć dobry dom, kupić mu lepszy telewizor na przykład. Podejmiemy karierę. Wiem, że tutaj jest kariera, gdzie można iść z Simem do pracy i z nim działać, ale na razie tego nie zrobimy, na razie się skupimy na nim samym. O, jest niezdarny, pójdzie jako tajny agent. Praca za 20 godzin. Idealnie, w tym czasie będziemy mogli się, kurczę, na nim skupić i dać mu coś do roboty. W tym czasie coś potrzebujesz? Towarzystwo. Ale to może odwiedzimy sąsiadów. Zapytaj o zawód. Nie wiem, czy to tak można od razu o zawód pytać, ale spróbujemy. Pewnie żarty o politykach to dla niego normalka.
Freaky yibs, freaky yibs.
No, no, no. Polubisz to? Dobra, mamy dobrego psiapsiela. Paweł będzie naszym psiapsielem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, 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 spadaj, Paweł. O, idzie moja, idzie, idzie. Moja przyszła żona. Jeżeli w pierwszym odcinku wyciągnę laskę, to możecie mówić Krzysztof. Ej, ty, Paweł, nie wpieprzaj się, teraz przyjaźnie pożegnaj. Dobra, papa, papa, Paweł. Nie! Dobra, dobra, mamy laskę do siebie. Eliska, powiedz mi, jak minął tobie dzień. O boju, wyrwałem Elizę pierwsze 10 minut. Okej, obejmij. Yeah!
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Jaki ona ma słodki głos też. Opowiedzmy dramatyczną historię. Więc był zamek. No, i wtedy byłem głodny. I wtedy zjadłem nietoperza. No, i on powiedział, nie jedz mnie, bo zawołam dinozaura. No, a dinozaur powiedział, spadaj! To był mój nietoperz. A nietoperz powiedział, nic nie powiedział. Zapytaj o zawód. Dobra, zobaczmy. Gdzie nasza Liza pracuje? Ej! Ej! Gdzie ty idziesz? Ty, Gates! Ej, Bill Gates, spadaj! Ty, ej! Ej, ty! Gates! Ja się pytam, co tu robi Bill Gates? Grubiańskie powitanie. Spadaj! No i odstraszyłeś mi laskę, ty downie!
Hello, darkness, my
Możemy coś ugotować w sumie. Ugotuj jajecznicę. Kurde, nawet dobrze gotujesz, kurczę, jak na niezdarę. Więc nasz Tadek właśnie przeżył pierwszy dzień, porozmawiał z kilkoma osobami. Jutro z samego rana idzie do pracy. Hom. Okej, zostało 4 godziny do pracy. Zostało nam się tylko wykąpać.
Kurde, lubię Tadka, bo on umie gotować. Okej, zostało nam jeszcze 2 godziny do pracy. Jeszcze obejrzymy sobie telewizję i będzie idealnie. Kurde, ja tu umiem o swojego sima zadbać, co? Nie ma lepszego od sima mojego. Po, po, po!
My spoon is too big.
Czego się śmieję?
My spoon is too big. My
Czas iść do pracy. Może kurde coś tutaj uozdobię. Mi się wydaje, że skoro już poszedł do pracy, chyba zasługuje na lepszy telewizor. Kupimy mu jakiś wydupisty. Ten. O! Masz! Tadek jest kochaną osobą, zasługuje na dobry telewizor. O, jeszcze jedna rzecz mi się przyda i będzie tą rzeczą... O! Idealnie, w sypialni, trzymaj. Okej, tak tylko wam powiem, że to jest pierwszy odcinek i on... Z natury żaden mój pierwszy odcinek nie był dobry. Więc jeżeli wam ten odcinek się spodoba, to... Jest! Cześć, Tadek! Jak było w pracy, ile zarobiłeś, powiedz jak się żyło. Jakby cię tu szybko zabawić? Wyrzuć śmieci? Nie? Nie chcesz śmieci wyrzucić? Albo może kogoś zaprosimy. Zaproś na spędzenie czasu do tej parceli. Eliza Pancakes. Eliza Placek.
Oh, Paguna de Roib.
Udało się? Zaraz będzie. Okej. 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 Co teraz? Przybiegła od razu. Ej, ale tu jestem. Chodź, kochana. Ugotuję coś dla nas. Bo za szybko przyszłaś i było kurde trochę dziwnie, wiesz? Makaron z serem. Ona jest materialistką? Cholera, chce moje całe 2000 zebrać? Całe szczęście Tadek umie gotować. Nie zrobi nam wstydu. Oni gadają o odkurzaczu, ja w to nie wierzę. Tadek! Co ty robisz? Zawołaj posiłek, weź porcję. Nie, weź porcję razem, weź porcję. Nie! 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 Weź porcję razem. Weź porcję, usuń tą porcję, usuń tą porcję. Usuń tą porcję. Usuń wszystkie porcje, downie. Weź porcję razem. Weź porcję razem. On kurde... Biedny Tadek myśli, cholera jasna, zdecyduj się, downie. Romantyczna kolacja, makaron z serem. Kurde, nie ma nic lepszego niż czas razem spędzony z tą wymarzoną kobietą.
Snoob.
Więcej opcji. Romantycznie. Flirtuj. Może się uda. Ojeju, trochę ryzykuję. Proszę, o nie. O nie, ona woli długopis. I pieniądze! Jestem za biedny! A, jeszcze raz, romantycznie. Okaż podziw. Ja będę miał dziewczynę! I ja to schowam do wyposażenia. A ta gdzie poszła? Więcej opcji, romantycznie. Próbujemy. Pochwal wygląd. Idziemy na romans. Zapytaj, czy jest w związku. Uuu, pytamy, czy jest singielką.
A, Eliza jest małżeństwem! Eliza, przykro mi, ale... O, Sim już wychodzi. Do widzenia, już się nawet nie żegnaj, ty kuźwa, uderzyłem małżeństwo jakieś, chciałem rozbić małżeństwo, co się ze mną dzieje? Uuu. Tadek, powiedz mi, co się właśnie stało. Tadek idzie spać, Tadka to nie obchodzi. Co się dzisiaj stało? Tadek chciał rozbić małżeństwo, zjadł makaron, było fajnie. On jest szczęśliwy, bo się wysikał? Tadek. Nie wiem, co powiedzieć. Chodź jeść. Tak, mamy makaron. Zjedz to. Nic się nie marnuje w naszym domu. Tadek i ja to doskonale rozumiemy. Prawda? Prawda. Prawda? Prawda. Nie! Fuj! Sprzątnij! Fuj! Nie! Dobra, to był... Śmierdzi, dobra, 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 żartowałem, nie jest tego. Myślałem, że to dobre było. Zjedz coś na szybko. Zjedz mleko, zjedz. Lubisz to mleko, Tadek? Powiedz, lubisz to mleko? Nie wiem, wygląda, jakby nie lubił tego mleka. Tadek, powiedz, co siedzi w twojej głowie!
My spoon is too big. My spoon is too big. My
Mi się wydaje, że to tyle na razie, jeżeli chodzi o ten pierwszy pilotażowy odcinek Simsów. Jeżeli wam się podobało, to klikajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach. Powiedzcie mi, jak wam się podobało. Jeżeli nie, to ja to zrozumiem, po prostu seria nie będzie się kontynuowała. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pa, pa! Powiedz papa, Tadek. Tadek, powiedz papa. Tadek, powiedz papa.
Me oh.
Tadek się myje. Pa, pa!
Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Oh, and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middle.